Literatów Polskich i bardzo jestem szczęśliwy, że mogę otworzyć kolejną, kolejne wydarzenie, które zaistnieje właśnie dzisiaj, Środę Literacką z Ireną Tetlak. Środa Literacka to jest oczywiście typowa rzecz już w naszym, w naszym życiorysie literackim związkowym. Natomiast to, że się odbywa w poniedziałek, to jest nietypowa, chociaż poniedziałek jest typowy dla tygodnia, ale nietypowy jest jako środa literacka. Niemniej jednak myślę, że wieczór będzie interesujący i ciekawy, bowiem tak, jest to taki problem w tej chwili mój, jak mam zapowiedzieć tę imprezę. Bo tu są jak gdyby dwie, są dwie kategorie bohaterów. Jedna bohaterka to jest Irena Tetlak, autorka promowanej dzisiaj książki Geometria porozumienia, a drugą osobą jest Marlena Zynger, która też jest bohaterką, ponieważ uruchomiła w ramach prowadzonego przez siebie Lirydramu bibliotekę. I właśnie ta książka jest pierwszym wydawnictwem w ramach nowo uruchomionej biblioteki Lirydramu, więc fetujemy właściwie dwa wydarzenia, tak? Uruchomienie biblioteki LiryDram i życzę, żeby było to jak najbardziej pozytywne przedsięwzięcie, które tak samo jak LiryDram, który już ma, doczekał się bardzo wielu numerów i świetnych recenzji i opinii. I także życzę, żeby biblioteka rosła, rosła, rosła i dawała zadowolenie nie tylko autorom, którzy piszą, ale przede wszystkim czytelnikom i Państwu, którzy jesteście tak jak dzisiaj słuchaczami. Proszę Państwa, ja miałem okazję y, przeczytać już tą książkę. Czyta się świetnie, bo można przeczytać bardzo szybko. Ale jak patrzę na Irenkę, poetkę naszą, i tak sobie myślę, że człowiek widzi poetkę, kobietę znakomitą, jeszcze tak świetnie malującą, co pokazują nasze obrazy, ale przeczyta potem książkę, którą ta kobieta napisała i spogląda jeszcze raz na Irenę i widzi zupełnie inną kobietę, o bogatym wnętrzu, o wielu przeżyciach, o emocjach, które są tu ujawnione. I człowiek patrzy, że mijamy osoby, które znamy, a kiedy docieramy do ich wyrażonego w formie pisma wnętrza, to się okazują znacznie bogatsze, piękniejsze i to jest moje doświadczenie po tej lekturze. Proszę Państwa, mam nadzieję, że ten wieczór będzie Państwu dzisiaj świetnie służył taką grupą, jaką tu stanowimy. Znamy już dwie bohaterki główne. Bohaterem jest również pan Andrzej Zaniewski, poeta, pisarz, krytyk, który dzisiaj też spełni swoją tutaj bardzo ważną rolę, ponieważ opowie o tej książce i o poetce. I także gościmy w naszym towarzystwie znanego muzyka jazzowego, osobowość muzyczną, pana Lecha Szprota, którego bardzo serdecznie witam.
Proszę Państwa, nie będę przedłużał, rozpoczynamy spotkanie. Myślę, że muzycznie zaczniemy. Ja dziękuję i życzę miłego wieczoru. Zapraszamy.
To jest muzyka krzeseł. Komponuje się ładnie z saksofonem.
Nie włączone. Przepraszam.
Ale jesteśmy w pięknej starej sali.
Naciśnij Danusia.
Dało się. Nie działa, działa, działa.
Nie działa, działa. Tylko blisko, blisko.
Dzień dobry. Raz jeszcze. Jest, jest mi niezmiernie miło zainaugurować cykl wydawniczy Biblioteki LiryDram i od właśnie książki Irenki Tetlak pod tytułem Geometria porozumienia. Jest tutaj ze mną obecny wspaniały krytyk literacki i poeta Andrzej Zaniewski. To właśnie z nim będziemy dzisiaj rozmawiać o książce Irenki, jak, powie, jak zapowiedział Grzegorz. Ja może zacznę od tego, że książka, którą mam przed sobą, jest dopiero odebrana z drukarni, jeszcze pachnie jak